I tutaj widzimy legendarny most kolejowy łączący Starosielce z Nowym Miastem. Został już zburzony, o ile dobrze pamiętam, został wbudowany w latach 50., w 56 albo w 8, to trzeba sprawdzić na zdjęciu, które udostępniłem w 2009 roku. No i co, no nie ma mostu, no. Był most i nie ma mostu. Co, no. 62 lata, zdaje się. No tak podejrzewam. Był i nie ma.